Witam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Rafik, a to jest kolejny film z serii Mapa na szybko, czyli ja robię sobie mapę i teraz to komentuję, czyli to, co robiłem wcześniej. I tak jak widzicie, w dzisiejszym odcinku, powiedzmy odcinku, wziąłem się, no już w zasadzie to zrobiłem, wziąłem się za naprawę modu wody, bo jak powszechnie wiadomo, na Góralach V3 był problem z tym, no i to, no prawdę mówiąc, to nie miało prawa działać, bo nie było dodanego skryptu, no to nie jest już istotne specjalnie, ale postanowiłem, że teraz trzeba się wziąć i to naprawić i właśnie, jak możecie zauważyć na dołączonym obrazku, robię to sobie tutaj właśnie. No i teraz co robię? Wszedłem sobie w internet, znalazłem na fsuk.com jakąś tam paczkę z watermodem, pobrałem, mówię, zobaczę, może będzie troszkę inaczej i się okazało, że poidło od koryto w zasadzie od owiec jest nie w postaci fasy, tylko też koryta, co mnie ucieszyło. I natychmiast wziąłem się za usuwanie starych rzeczy, które już właśnie przed chwilą zrobiłem, nawet nie zdążyłem tego skomentować, a już to zrobiłem, to jest przyspieszenie razy 300. No i teraz wrzucam nowe elementy na mapę, czyli nowe poidło dla krów. W tym momencie ustawiam. Tak to się prezentuje. Tutaj jest troszeczkę problem z tym plane'em od wody, on niezbyt wysoko chce się podnosić, ale chyba nie będę z tym kombinował za wiele, bo coś tam czytałem, że chyba z tym jest problem ogólnie, więc generalnie idea jest sprawdzona, to wszystko działa, z tym, że to się tak aż wysoko nie podnosi, co nie jest jakimś specjalnym problemem w moim odczuciu. No a teraz ustawiam tą fasę, która się okaże w późniejszym stadium filmu, że która się okaże takim intruzem troszeczkę, który nam tutaj psuje wszystko, ale to już zobaczycie za chwilę. Teraz rzucam właśnie te nowe poidełko dla owiec i tutaj troszeczkę przebudowy. Czyli stwierdzam, znaczy sobie robię, patrzę, mówię, no ładnie, pięknie, ale tutaj nie będzie miejsca, żeby wjechać do powełny na przykład. No i mówię, no nie może tak być, no tu trzeba to przerobić koniecznie. No i właśnie chyba teraz, o, zacznę przesuwać. Na początku chciałem do samego brzegu, ale potem doszedłem do wniosku, że tutaj te operowanie tym ogrodzeniem na tyle jest nieprzyjemne, że zdecydowałem się na taką ugodę, czyli pół na pół, 50-50 i przesunąłem o jedno przęsło, co właśnie możecie zauważyć sobie na dołączonym obrazku. No, teraz jeszcze takie drobne tutaj kosmetyczne rzeczy, czyli wyrównywanie, żeby tutaj się nic nie bagowało, usunięcie jednego przęsła.
I jeszcze tutaj poprawki, widzicie, delikatne. Jest to przyspieszenie razy 3, czyli 300%, więc w zasadzie to, co zobaczycie w przeciągu 10 minut, ja robiłem przez około 30. Tutaj są fragmenty też wycięte, o czym wam też powiem za chwilę, jak do tego przejdziemy. No zobaczmy, no teraz już jest wszystko nie prawie dopasowane. Jeszcze tylko pewnie short grassa zaraz usunę, no to się właśnie dzieje. No takie déjà vu troszeczkę. No dobra, short grass usunięty. No a jeszcze tutaj taki podłoże udeptanego, podłoże takiej ziemi. Tutaj jeszcze troszkę kosmetyki i już to wygląda sensowniej. Jeżeli chodzi o bramy, to chyba nie będę się bawił w robienie bram, one są zbyteczne. Przecież te zwierzęta tak naprawdę by nie wyszły z swojej zagrody, to jest oczywiste przecież. To jeszcze luknąłem sobie w poradnik, czy aby przypadkiem jakieś ważne kwestie nie pominąłem. Generalnie wiem, na jakiej zasadzie to działa, ale wolałem jednak spojrzeć, się upewnić. No i właśnie tutaj poprzewijałem, przeanalizowałem i wróciłem do edytora. Teraz tutaj podgląd na navmesze, czyli obszar, po którym chodzą zwierzęta i te wycięte, czyli tak zwana maska bodajże to się nazywa. Tutaj ustawiłem, poprawiam i co się okaże potem kompletnie zbędną czynnością. No ale czas, który poświęciłem, to poświęciłem, więc no nie będę tego wycinał. Musicie też wiedzieć, że nie zawsze jest tak, że wszystko wychodzi za pierwszym razem, a do niektórych rzeczy dochodzi się dopiero po jakimś czasie, co zresztą udowodnię tym filmem. To co, tu jakieś tam przeróbki jeszcze na meszu w tym przypadku dla owiec. Oczywiście ustawiamy na 0,7 radius, tam na kanały na jedynkę i porobione. No to się tak szybko dzieje, że nawet nie nadążam za tym, co się dzieje na ekranie. W pierwszym momencie miałem ustawione razy 5 prędkość, ale to naprawdę nie szłoby tego komentować, więc troszkę sfolgowałem tempo, że tak <laughs> zaśmieszkuję. Tutaj jeszcze podmieniłem skrypt, ale prawdopodobnie on był taki sam. Tutaj jeszcze usunąłem zbędny skrypt od rogatek. Już wszystko pozapisywane, rzut, rzut. Teraz pewnie się ustawię i w tym momencie będę zapisywał mapę. Jeszcze tylko spojrzenie w scripting, czyli czy jakieś błędy. O, już jestem w grze. Dobrze. I teraz sprawdzam konsolę, czyli czy błędy związane ze skryptami Lua zniknęły. Co się okazuje? Okazuje się, że te błędy pozostały. I tam troszeczkę się zdenerwowałem, troszkę poprzewijałem, to oczywiście wyciąłem i wróciłem do edytora i od razu wypierdzieliłem tę beczkę, bo tam coś było napisane. Wypierdzieliłem, zapisałem, wróciłem do gry i problem z Lua zniknął. Już tego wszystkiego nie pokazywałem, nie było sensu. No i teraz już szybki teścik, czyli napełniłem beczkę z wodą. Tutaj w tych wycinkach też jeszcze kupiłem kilka krówek, aby móc więcej tej wody nalać.
Bo nie było sensu, abym wam to pokazywał. Jak jeszcze tak kupowałem, to straszna epilepsja była. Tak migał ekran co każde zwierzątko i po prostu powycinałem te fragmenty. Jak widzicie, tutaj u owiec też się elegancko woda napełniła, można wlać. Tutaj te pranie jest tylko na chwilę przeniesione z racji, że trochę przebudowuję mapę, ale o tym też może się na making offie będzie okazja wypowiedzieć. Teraz jeszcze rzut oka na pedał. Możecie sobie zatrzymać. Oczywiście woda tam wszystko każdemu się napełnia, co mnie cieszy, że teraz będzie to już funkcjonować. Tutaj zobaczcie jeszcze drobny błąd, mianowicie za wysoko jest to koryto i owce zamiast pić wodę, to piją beton. Znaczy biją głową o beton, czyli puste łby, hehe. No jeszcze podjeżdżam pod krówki i tu już chyba w zasadzie będzie koniec, więc dzięki serdecznie za obejrzenie i do usłyszenia w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że zostawisz jakiegoś lajka i komentarz, że nowa fajna forma i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Na razie.